Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make.
Dzień doberek. Dzisiaj film trochę później, no ale były inne plany, więc nie zdążyłem nagrać. Dzisiaj zrobimy kurkom dodatkowo naturalne odrobaczenie. Mamy tu pestki dyni, płatki owsiane, bo to bardzo lubią, więc będzie im z chęcią na pewno zjedzą. No i pokażę wam kolejne mamuśki. Do zobaczenia za chwilę. No i jesteśmy w kurniku. Trochę się zmachałem, bo dzisiaj tu sprzątałem dokładnie kurczakom tamtym, jednej kwoce, tutaj tam maluchom. Zaraz wam pokażę. Stwierdziłem, że czas im posprzątać, bo już trochę było. One tu mają teraz zajęcie, czyli rozwalanie słomy. Najprzyjemniejsza zabawa. Niestety mała czapka ma problem, dostaje witaminy podawane. Ja wam tam ją z boku. Ogólnie wszystko z nią jest w porządku, bo bardzo chętnie je, ale mi się przewraca na jedną stronę. Dostaje taką mocną dosyć dawkę witamin. Zobaczymy, czy się poprawi, czy nie. No apetytu nie... Znaczy apetyt ma bardzo duży. No wiadomo co robię, podsuwam jej jedzonko, co sobie wcina. Więc myślę, że będzie wszystko. Jak nie, no to niestety trudno. Nie wiem, co jej się dokładnie stało, bo tu nic się nie dzieje, wszystko jest w porządeczku. Wszystkie kurki bez żadnych, że tak powiem, mułów. Rozwolnienie się tylko troszkę pojawiło, podejrzewam, że za dużo trawy, ale to już pójdzie dzisiaj wieczorem, jak tylko mi wypiją tamte witaminy. Po prostu kawa zbożowa i myślę, że będzie w porządeczku. Więc one tu zaraz będą się bawiły. Tak, no i przy okazji, że już jesteśmy tu, to pokażę, znaczy raczej wam nie pokażę, ale przedstawię wam mamuśkę, Brahimkę, która siedziała na jajkach 7 tygodni. Niestety nic z tego nie było, z obydwu lęgów wyszła katastrofa, ale że wczoraj jedna kwoka postanowiła, stwierdziła, że już nie będzie wysiadywała żadnych jajek, ma to w nosie. Były 3 jajka, okazało się, że jedno jajko było nakute i pisklaczek żył. Mówię, a co ja zrobię? No wrzucę jej. Zobaczymy, jak zareaguje. I moi drodzy, ma jednego maluszka, którego <laughs> bardzo broni i broń Boże nie pozwala żadnej kurze do siebie podejść. Co mnie bardzo cieszy. Zresztą kury jakoś tak dziwnie tutaj zaakceptowały, że nawet nie próbują jej w czymkolwiek przeszkadzać. Nie chce robić co chce, więc myślę, że będzie wszystko z nią w porządku. Ja jej dzisiaj pokazałem pisklęta Silki, tak trochę zareagowała jakby chciała, nie chciała. Zobaczymy, dzisiaj w nocy może spróbuję jej podrzucić te pisklęta z odchowalnika.
Może, a rusz, ona tak jakoś ma talent do przygarniania obcych, bo dobrze wiecie, Kochinek już też był u niej w odwiedzinach. Więc może w sam raz będzie dobrą mamuśką. Ja jej tu zaraz dam paszkę. Może zaraz zobaczymy, może ona go pokaże. Tylko że ona z nim chodziła już przed chwilą, dosyć długo. Nie mam w czym jej teraz tu paszy dać. Akurat pojemnik zaniosłem do dezynfekcji. I nie mam. Zaraz zobaczymy. Coś tu mamy? Nie. Nic nie ma. Dobra, to damy jej z ręki. Zobaczymy, czy będzie go wołała. Ja się trochę schowam. Myślę, że go zawoła. Okazało się, że kurczak w ogóle się wczoraj wykruł. Powiedzieli mi, że się wykruł, bo widzieli skorupkę, ale nikt nie słyszał kurczaka. No i byłem w sumie przekonany, że go pogniotła, ale nie, maluszek ma się dobrze, jest z nią. No nie pokażę go. Więc zobaczymy. Tu będzie próba połączenia. Niech w końcu już ma te swoje maluchy. Czas najwyższy. <laughs> Więc zobaczymy. Tutaj gąski oczywiście musiała być wymiana ściółki. Tam wszystko pięknie, czyściutko, gdzie śpią. A tu bagno. No ale to niestety gąski, ale to żaden problem wymienić. Tutaj też zagrabiłem już ten jeden wybieg. Drugi też i zobaczę, bo mam urlop, może tutaj ogarnę. Zagrabię. Dzisiaj dostały trawę z kosiary. Oczywiście gęsi mają ją w nosie. Kury tak, one sobie pogrzebią, wygrzebią, co wygrzebią, to zjedzą. A resztę to po prostu idzie w glebę, co mnie bardzo cieszy. Już dzisiaj trochę ziemi im zabrałem, bo ja po prostu tą ziemię wykorzystuję na ogródek i do kwiatów. I bardzo fajnie na niej warzywa rosną, tylko trzeba uważać, nie przesadzać, ponieważ amoniak, który jest w odchodach kur, jest no dosyć niebezpieczny, jeżeli chodzi o zbyt dużą ilość i nie wszystko w nim rośnie. Dlatego też tu głównie że tak powiem, wywalane są i wyłącznie słoma, nie ten dosłowny gnój. Bo gnój jest po prostu wywożony, a ta słoma taka bardziej sucha, właśnie tak jak po kurczakach czy coś, gdzie to nie jest aż tak bardzo nabrudzone, trafia po prostu tutaj. Maluchy też tu mają zagrzebane. Teraz będę wybierał dzisiaj albo jutro, zobaczę kurczaki dla siebie, które mają zostać u mnie, a które będą rosołem. Niestety, ponieważ sprzedaż samych kogutów idzie bardzo kiepsko, mało zainteresowania, tylko oczywiście kurki lub parki, a niestety ze względu na to, że sam buduję stada, nie sprzedam kurek, ewentualnie będą brahmy, ale to mówię ewentualnie, ewentualnie, jeszcze raz ewentualnie, zobaczymy, co tam po prostu z tych młodszych się zrobi. Więc wtedy tak, wtedy ewentualnie właśnie będę sprzedał w parki, a w tej chwili właśnie tamten kogucik jest na sprzedaż.
Przypominam, jestem z Niemiec jakby co, ale taka może informacja. Prawdopodobnie jedna osoba z mojej rodziny będzie w czwartek w Polsce, w województwie lubuskim, Świebodzin, jeżeli ktoś sobie życzy, może ewentualnie odebrać, bo wysyłek niestety na to czasu mieć nie będę. No, Obringtonów oczywiście nadwyżka jest kogutów, wiedziałem, że się tak trafi i prawdopodobnie niestety brak niebieskich, tych cwergów miniaturowych, no niestety, ale to wszystko ewentualnie będę szczery, pójdzie na rosołek. Taka jest prawda, bo, że tak powiem, nie jestem w stanie pomieścić tyle kogutów i nie ma też takiej potrzeby, a pamiętajcie, trzeba dbać o kondycję kurek. No, kogucik jest przepiękny, bardzo się fajnie prezentuje. Sami zobaczcie. Są dwa w tej chwili. Kurka jest, ale ona zostaje ze mną. Jeden kogucik ogólnie też zostaje ze mną, ale to prawdopodobnie z tych. Pokażę wam z których. Tak, to tu mamy... Aha, ja sobie wezmę, pójdziemy tak naokoło. Nie, nie pójdziemy naokoło, bo tamta wariatka mi będzie ten. Trawka tutaj fajnie się wysuszy i one to zjedzą, te kury wybiorą to coś jak te kaczuchy. Gęsi absolutnie nie interesuje ich, broń Boże, taka trawa, sam se jedz. No ale mówię, to szybko znika, więc nie ma co się O, tam jest kogucik rosołek. Miks Lenkorna. Szczerze mówiąc, ale chyba poszedł dobrze po Lenkornie, nie wiem. Ale no niestety, rosołek. I to już niedługo, bo już jest zamówiony. Dobra, przejdziemy sobie. Pójdziemy zabrać jajeczka. O, mamy bąbla. To jest bąbel. Malutki, bąbelek z mamusią swoją. To jest nioska. Od razu mówię, to są miksy nioski. Miks nioski, bobelek mały. Niech się mamusia cieszy. Fajna jest. Bardzo fajna opiekuńcza. Ale macie okazję go nawet pobejrzeć fajnie. No, no. Mamusia, daj mi jeść, daj mi jeść. No dobra, teraz czas wam przedstawić drugą mamusię. Ci, co są w grupie na Facebooku, serdecznie zapraszam, to mogli ją poznać. Proszę bardzo, mamusia Brachinka. Ta zaś ma 11. W ostateczności, no niestety było tak, że jednego kurczaczka przygniotła. Drugi niestety nie był w stanie się wykluć, ale reszta jajek pozostałych wszystko pięknie się wykluły. Tu są dwa miksy. Niosek. A przepraszam. Nie, po prostu zaraz, nie wiem, coś się stało, ale nieważne, zaraz pogadamy. Tak, miksy niosek dwa. Ale wy tu rozróbę zrobiliście. O, już mam dla mamusi.
Dobra. Zabiorę to. Dwa miksy niosek. Brahma kuropatwiana i Brahma z miksem z tej żółtej, co bardzo mnie to cieszy, bo te kurczaki mi są akurat potrzebne do moich planów hodowlanych. Ale to zobaczymy. Dobra, idziemy sobie tutaj. Tutaj właśnie mamy całą bandę. Jest ich dosyć dużo. Kuciaków. Moich, małych. Tam mamy silkę. Tu mamy kochinki, tu mamy silunie, pilunie. Zobaczymy, mam nadzieję, że mamusia je przyjmie. Z miłą chęcią bym się na to nie pogniewał. Boże, co tu za hałasy. No, a tutaj jest dużo dosyć, że tak powiem, dosyć dużo. Sorry, że tak latam, ale muszę coś zrobić. Dużo kurek i zobaczymy, ile mi tak naprawdę będzie potrzebne. Tyle zostanie. A reszta niestety pojedzie. Znaczy niestety, wtedy bardzo fajnie sobie pojedzie do kogo innego. Więc tu mamy kurek zdecydowanie więcej. O, bo tu mamy kureczkę. Idź, łobuzie. Tu mamy kureczkę. No, gdzie ona uciekła? No tu jest kogucik i powiem wam szczerze, że bardzo fajnie się zapowiada, bo jest wysoki już. Co mnie bardzo cieszy. To jest z inkubatora. O! Tutaj moja Pawlowska. Ciekawe, kim ty będziesz, kim ty będziesz. Zdradzisz mi tą tajemnicę, czy nie? Chyba nie. Tu mamy, o! Moje kurki nioski. No jestem przeszczęśliwy, uwierzcie mi, że jestem przeszczęśliwy, że udało się, że wykluły się 3 kury, 3 jajka i 3 nioski. Po prostu jestem w niebo wzięty. Tu. Raz, dwa, trzy. Tam mamy kogucika brahmy, kogucika, kogucika, kogucika. Tu są dwie kurki. Tam jest trzecia, tam są te, jak ja to mówię, niedorozwoje matczyne. Czemu niedorozwoje matczyne? Ponieważ, jakby to powiedzieć, no one zachorowały, ta bla bla i niestety słabo idzie rosnięcie. One nadrobią, więc tu żadna panika dla mnie nie jest. One se nadrobią, przyjdzie czas, będą całkiem inne, prawda, Pikusie? No, tu mamy kurki dwie. Tak, dwie kurki tu są. Tam jest trzecia, czwarta, piąta.
Tu jest szósta, tu jest mały wypierdek, który, powiem wam szczerze, już dosyć mocno się wrócił. Już fajnie rośnie, nadrabia, więc bardzo mnie to cieszy. Ej, wy słomę też dostaliście, nie umiecie same porządku zrobić? No, więc zobaczymy, co tu tak jeszcze powyrasta z tego wszystkiego, to czas pokaże. O, tu kurka fajna. Niektóre właśnie fajnie mi się podobają, bo odziedziczyły cechy po swojej mamusi, czyli, że tak powiem, są fajne z długimi szyjami, a o to mi tak naprawdę bardzo chodziło, żeby one takie były, więc zobaczymy, jak się to później rozwinie. No zobaczymy, czas pokaże. Łobuzy wy jedne. Dobra, zaraz zbierzemy jajka i jeszcze w międzyczasie nakarmimy kurczaki dynią. Dobra, zbiorę sobie jajka przy okazji, bo mi tu kury poznosiły. O, młoda nioska w końcu ma jajeczko. Tutaj mamy panią. Pani ostatecznie ma 3 jajeczka, 3 pisklacki. Idź, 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 dzikusko. Więc tak to wygląda. Dobra, poczekajcie, bo sąsiad coś chce. Jestem. Zawsze ludzie coś chcą, jak coś robię. No ale to norma. Tutaj trzeba pozbierać jajka. Tu mamy tak. O, jedno jajko. Wow, udało się uratować. Wpadło mi do tego. O, zobaczymy jak to dzisiaj. Mamy 5, 8, 9, 10. Tu jest kwoka. 13. No 14. No ale tu jeszcze jedna siedzi. No i kwoki siedzą, one tam zazwyczaj albo mają jedno jajko, albo w ogóle. Bo to też tak się zdarza. Więc tu jak widzicie kwoki siedzą, zaraz właśnie muszę je ogarnąć. Nałożyć rękawiczkę i wodę dać, ponieważ ta to jest Armagedon matka. No ale cóż, dobrze, niech broni sobie. Aha, i sobie przejdziemy po dynię. Po dynię, dokładnie. Damy dzieciakom dynię, czyli odrobaczymy sobie je naturalnie. No i przy okazji dostaną płatki owsiane. Niech się cieszą. Prawda? Aha, te znowu dostały trawę.
Trawa, trawa, jeszcze raz trawa. Ogólnie tak jakby powiedzieć, na 24 nioski było już 16 jajek. Ja tam nie narzekam. Jak na naturalne żywienie jest to bardzo fajny wynik. No nagrać dzisiejszy odcinek to tragedia. Co chwilę ktoś coś. Dobra, zrobiłem już, żeby to wam tego nie nagrywać, mieszankę tych dyni i płatków owsianych. Oczywiście tu jak dla pisklaków to jeszcze dałem im normalnej paszy, żeby sobie zjadły. Po prostu jako pasza normalna, pełnoporcjowa. Pełnoporcyjna, mniejsza o to. Więc dla pisklaczków taka pasza gotowa. Pisklaczków, kurczaczków, bo dynię daję tylko i wyłącznie tym starszym kurczakom i tamtym kurczakom tu. Tu przez chwilę was mnie nie będzie słychać, ponieważ właśnie, dlatego co chwilę ktoś coś ode mnie chce, bo pompę chcieli, żebym podłączył. Więc tu chodzi pompa, a nie jest tak źle. Maluchy uwielbiają jej dźwięk. Tu damy dynię. Tak samo one się zaraz rzucą, bo one dzisiaj, że tak powiem, swoją porcję wyżarły i z chęcią zjedzą sobie dynkę. Dobra, teraz jeszcze damy dynki, że tak powiem, kuciakom. Tylko ja sobie tu już pojemnik, bo nie pomyślałem o kimś, czyli o gąskach. Dobra, to zrobimy to od środka. Bo zapomniałem, że pojemnik im przestawiłem. Choć one sobie teraz zjedzą u gęsi, więc nie będzie z tym problemu. U gęsi. Gęsi u gęsi. Uniosek. Prawda, gęsiore? Kury chyba jeszcze nie zaczaiły, że jedzenie dostaną. Bo one, tak jak mówiłem ostatnio w filmie, dostawały jedzenie tylko raz dziennie. A ja im dzisiaj specjalnie dałem mniejszą dawkę, bo wiedziałem, że dostaną dynię, żeby po prostu pozjadały sobie tych nasionek. Wy też nie kumacie jeszcze czaczy? Czy coś tu będzie? Tu oczywiście na rozruch życia. O, idzie monster. Dzień dobry.
Oczywiście tradycyjnie pierwsze uciekną, znikną, że tak powiem, płatki owsiane. Zostało mi tu jeszcze trochę, to rzucę gęsiom. Gęsiom w sumie i kaczkom. Bo kaczki też z tego fajnie jedzą. Choć oczywiście, co właśnie jest fajne u gęsi. Gęsi, jeżeli chodzi o ilości zjadanego zboża, są naprawdę bardzo małe. Co mnie cieszy, no bo to ozdoba. Te skrzydła im zwieszałem. I tu chyba jedno będzie łanielskie. Coś tak myślę. No tak to jest, jak gęska ma iść tylko na mięso, to nieważne, żeby co jadła, oby tyła. No trudno. Będą śmieszne gąski. Prawda, Bartek? Będziesz miał śmieszne panienki. No życie, co nie? No nic z tym nie zrobimy. Znaczy zrobimy, no dieta jest taka, żeby właśnie miały dużo białka i tym podobne, żeby się podbudowywały. Ale zobaczymy, o. Młode kogutki, rosołki zaczęły wychodzić. Niemożliwe. Więc to tak, moi drodzy, to tyle w dzisiejszym odcinku. Pochwaliłem się wam moimi mamuśkami, nowymi przybytkami. Hashtag na dzisiaj to koguciki. Dosłownie koguciki, bo chodzi o ten nadmiar, który mi się trafił, jak zapewne nie jednemu, nie tylko mi, jak i wieloma innym hodowcom. No tak to już jest w hodowli, więc zobaczymy, jak to będzie. Ja wam życzę miłego dnia, do zobaczenia w kolejnym filmie. I trzymajcie się, serdecznie was pozdrawiam z całą pierzastą ekipą i przepraszam za dzisiejsze przerwanie filmu. Mam nadzieję, że nie był to żaden problem, ale że tak powiem, nie chciałem ich kasować, bo mi szkoda było informacji, które tam podałem. Dobrze, trzymajcie się i pozdrawiam was z wygłodniałą ekipą teraz. Jedzą jak w lezie, ile trzeba. Trzymajcie się.